No cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu Fifka. Dzisiaj nie mam nic specjalnego nowego, niestety. Jedynie tą paczuszkę, z której poleci zapewne Neymar. Nie byłoby mi przykro. Nie, niestety go nie dostaliśmy, no ale... Ale trudno. Jeśli chodzi o skład, no to jeszcze nic nie zmieniłem. Zbieram fundusze, bo pisaliście mi, żebym e, kupił Renato Sancheza albo Renato Augusto. Ja stwierdziłem, że Renato Augusto ma za niski overall. A Renato Sanches kosztuje gdzieś koło dziesięciu milionów, więc nie stać by mnie było jeszcze na niego. Dlatego jeszcze sobie trochę zaczekamy. Jeśli chodzi o te challenge tutaj, to oba według mnie odpadają, w ogóle ich nie gram. Nie mam ochoty, nic się tam nie dzieje specjalnego. Więc w sumie moglibyśmy sobie zagrać dzisiaj jakiegoś jednego head to head. I chciałem się was zapytać, powiedzcie mi, miałem taki plan, czy na przykład nie zacząć y, też czegoś innego niż FIFA, tylko na przykład y, coś nagrać z tego PESA Mobile. Bo grałem coś ostatnio, przez ostatnie dwa tygodnie, no i powiem szczerze, że graficznie może niekoniecznie, ale reszta rzeczy jest naprawdę dobra. I chciałem się was zapytać, czy coś takiego by was zainteresowało, no bo fajny składzik mam, między innymi tam Iniesta, Gullit w tym, więc chętnie bym wam pokazał. Wy mi napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli może takiego PESA, czy tylko FIFA wolicie, albo jakieś inne gry ewentualnie. A teraz my przechodzimy do meczu. Bardzo dobra wymiana piłek u przeciwnika, no ale Vidal zabrał piłkę. Ronaldo teraz do Besta. Nie, nie trafiło to podanie. A może? Jest Best. Jest piłką, jest gol. Bardzo dobry strzał. Ciekawa sytuacja dość. Wszedł bramkarzowi chyba. Nie, jakoś tak mu to przeszło pod ręką. Oczywiście zachęcam do zostawienia suba, do strzelenia łapeczki w górę pod tym filmem, bo zwiększa to zasięgi, a tak to jak jest mało łapek, no to nigdzie dalej się to nie dostanie ten film niestety. Więc bardzo by mi zależało, żebyście strzelili te łapeczki, bo po pierwsze motywuje, po drugie zwiększa zasięg.
Część z was też mnie ogląda i nie subuje, więc to trzeba koniecznie zmienić. I to jak najszybciej, jeśli dacie radę. Teraz Ronaldo z fałsza wykończenie, no to jest... To jest piłkarz klasowej, klasowej klasy, tak. Światowej klasy, oczywiście. Tak miało być. Przeciwnik trochę problemy z internetem ma. Widzę, że czerwony, czerwona ta ikonka się tam u niego świeci i dlatego pewnie gra tak źle. No właśnie tak, jak to zrobił teraz, no to nie wiem, co to miało być. Dwóch, dwóch obrońców się przewróciło od jednego wślizgu. A teraz ja źle zrobiłem, ojoj. A, co on kombinuje? A, źle zrobiłem, wysunąłem się tym bramkarzem, on mnie lobnął. Ech, jeszcze mnie uspokaja. Idź, idź, już przewiń tę cieszynkę. Wiadomo, że tego Casillas nie dosięgnął, no bo ja niepotrzebnie się nie ruszyłem. Myślałem, że on poda jeszcze, że, że od razu poleci do przodu, a nie poda. Dobrze, trzeba to... Bramka kontaktowa u przeciwnika, nie może tak być. Trzeba szybko coś strzelić. Cristiano, Cristiano. Cristiano leży. dwa jeden do przerwy. Zobaczymy, co z tego będzie pod koniec. Cannavaro świetnie. Teraz pytanie do Vidala. Trzymuje się przy piłce George Best. Ło, co się teraz stało tutaj? Co tam się stało? George Best tak jakby się teleportował. No to był zdecydowanie najlepszy wyrzut z autu, jaki widziałem. Oczywiście nie mogłem tego wykorzystać, no bo ja już by. No Çalhanoğlu na trzy do jednego to jest po meczu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Szkoda, że nie można po prostu od tak dać pauzy i wyjść z meczu. To co jest właśnie w normalnej FIFA dwudziestce. No ale trzeba się męczyć z przeciwnikami do końca niestety.
Teraz dobrze broni jego bramkarz. No teraz już by sobie mógł wyjść z takiego meczu. Trzy bramki przewagi mam. dwadzieścia minut do końca, no bez szans. Dobrze, Casillas, dobrze. Nie popatrzyłem się w ogóle, jaki to jest De Bruyne u przeciwnika. Nie wiem, czy to nie jest jakiś toty albo coś. A teraz, no tak, Dobry bez jego główki. Bramkarz pofrunął, ale nie miał szans, żeby to obronić. Piłka tak mocno uderzona, że... Dlaczego Cristiano ma żółtą kartkę w ogóle? Kiedy on ją dostał? No i już powinien być koniec, tak. Ciekawy mecz. Tak więc myślę, że to będzie tyle. Piszcie w komentarzach to, co macie pisać. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.